Błażej Baraniak. Ferie. Miało być zupełnie inaczej. Od zeszłego roku planowałem te ferie. Znalazły się pieniądze, znalazł się sposób i wszystko było gotowe. Gnało mnie w świat bardziej niż kiedykolwiek wcześniej. Tylko w jedną stronę podróż miała trwać 2 doby. Oczywiście wyłącznie koleją, tunelem pod kanałem La Manche i dalej do samego Aberdeen też pociągiem. Całe 2 tygodnie w Szkocji. Każdy dzień zaplanowany niemal do minuty. Ale coś poszło nie tak. Jak o tym napisać Małgorzacie? Znamy się wprawdzie wyłącznie wirtualnie, ale właśnie w trakcie tej podróży życia mieliśmy się wreszcie zobaczyć. Naprawdę zobaczyć. I pobyć ze sobą całe 14 dni. Tymczasem ja wylądowałem w Rawiczu, a ona? Przecież nawet nie wiem, gdzie ona mieszka. Pytałem o to raz czy dwa, ale nie odpowiedziała, to dałem spokój. Wprawdzie od 3 lat mieszkam z rodzicami we Wrocławiu, ale urodziłem się w Rawiczu. Tu mieszkają moi dziadkowie. I tu los wyznaczył mi odbycie, w cudzysłowie, kary za przedwczesną radość z Aberdeen. Właściwie to nie kara, takie zawirowanie kolei rzeczy. Fakt, nie zdążyłem zatęsknić za Rawiczem, to prawda, ale nawet tam, w tym Wrocławiu, pozostałem mieszkańcem mojego miasta, mojego Rawicza. I wracam. Wracam jak do siebie. Nie tylko dlatego, że stąd jestem. Dziadek złamał nogę, babcia, czyli Bunia, bawi w sanatorium, a ja jestem jedynym człowiekiem na tej planecie, któremu można zamienić ferie na... No właśnie, na co? Dziadek jest najfajniejszym dziadkiem, jakiego można mieć. Tak do tej pory sądziłem. To może się za chwilę zmienić, ale dotąd, tak na odległość, dziadek zawsze był okej. Taki dziadek unieruchomiony to niby ten sam stary facet, ale może niekoniecznie. Kiedy wyprowadzaliśmy się z Rawicza, wydawało mi się, że przenosiny do Wrocławia to co najmniej cud. Podobało mi się wszystko. Nawet nie zauważyłem, że tracę z dnia na dzień pół świata i wszystkich przyjaciół. Teraz dopiero widzę, jak pochopnie zatrzasnąłem wtedy drzwi do było nie było całkiem długiej epoki mojego żywota.
Nigdy nie chwaliłeś się, że interesuje cię kolejnictwo. Dziadek powiedział to z niejakim wyrzutem, ale przede wszystkim dlatego, żeby uniknąć rozmowy o tym, do czego będę mu potrzebny i jak mamy sobie urządzić koegzystencję pod jednym dachem na 14 dni. Nigdy bym tego tak nie określił, że interesuje mnie kolejnictwo, ale niech mu będzie. Przed paru latami skumplowałem się z kolesiami z różnych części Europy i nawet daleko poza starym kontynentem, którzy są zafiksowani na starych pociągach, na liniach kolejowych i takie tam. To niezła ekipa. Niektórzy trochę ześwirowani, ale ogólnie można się dowiedzieć fajnych rzeczy. I to wcale nie tylko z dziedziny antycznego kolejnictwa. Nie wspomnę oczywiście dziadkowi, że można tam poznać taką na przykład Małgorzatę. Pierwsza misja, jaką otrzymałem od mojego podopiecznego lat 65, było udanie się na dworzec kolejowy. Jasne, taki ukłon w moją stronę. Niby miałem w okienku kupić bilet dla babci, ale gdy mu wytłumaczyłem, że o wiele łatwiej można to uczynić przez internet, zaparł się, że iść i tak trzeba, bo tam zakończono remont budynku dworca, a on nie może tego z wiadomych przyczyn widzieć na własne oczy, to ja ze swoją komórką zastąpię go jak należy. Nie dyskutowałem. Wprawdzie pół godziny wcześniej tam byłem, ale fakt, nie przyjrzałem się należycie rewitalizacji. Nie na tyle, żeby ze szczegółami opisać jej stan dziadkowi. Na wszelki wypadek pod przykrywką grzeczności nie spytałem, po co mu taka wiedza. Jak go znam, sam powie w odpowiednim momencie. I będzie trzeba tego wysłuchać z należytą uwagą. To słowa dziadka. Nigdy nie był milczkiem, ale z nogą w gipsie jakoś wymowność mu się spotęgowała. Nie wiedziałem jeszcze, że dziadek ma sporą awersję do odbywania długich rozmów telefonicznych, czyli wiadomo, jestem podręcznym i w zasadzie w tej chwili jedynym słuchaczem. Gdy byłem w drodze z dziadkową misją numer 1, napisała Małgorzata. Zażyczyła sobie zdjęcia, które robiłem dla mego zleceniodawcy podopiecznego. Przy okazji pochwaliła się niezłą wiedzą na temat tego budynku, a ja, wstyd się przyznać, jako rawiczanin, musiałem posypać głowę popiołem, bo nie miałem w podręcznej pamięci pokładowej info, że linia tutaj została otwarta już w 1856 roku.
Może uda mi się zaimponować dziadkowi? Zrobiłem jeszcze stuzin zdjęć przed dworcem i tak do kompletu z ulicy Piłsudskiego. Trochę mnie zdziwiło, że Małgorzata spytała o budynek Urzędu Miasta i Gminy, gdy go mijałem. No ale pewnie sprawdziła na jakiejś mapie. Zresztą fotki tego budynku też niczego sobie. Dopiero podczas gotowania rosołu pod bardzo bacznym okiem dziadka zauważyłem, że Małgorzata przecież powinna być w drodze. Napisałem do niej, żeby zrewanżowała się jakimiś ekstra fotkami z podróży, ale nie odpowiedziała od razu. Potem ja w trakcie robienia potrawki do kurczaka nie zauważyłem, że pisze. Aż zeszło do popołudnia. Misja numer 2. Poczta. Dziadek jest wyznawcą epistolografii odręcznie piórem wytwarzanej i przekazywanej drogą jak najbardziej tradycyjną, w kopertach omarkowanych, czyli z naklejonymi nań znaczkami. Nie musiał mi mówić, żeby robić zdjęcia, sam na to wpadłem, ale jakież było moje zdziwienie, gdy Małgorzata po pierwszej fotce rozpoznała budynek i na dodatek zasypała mnie paroma informacjami, których chyba nie można znaleźć w necie. Ona nigdy nie starała się imponować swoją wiedzą. Teraz też chyba tego nie robi. A mimo to zaświeciła mi się pod czaszką jakaś lampka. Czerwona lampka. Siedząc na schodach rzeczonego gmachu głównej poczty, notabene mocno podobnego stylistycznie do dworca, napisałem do Małgorzaty, żeby dała znać przynajmniej w jakim miejscu podróży już jest. Zignorowała mnie. Dziwne. Może nie chce mi sprawiać przykrości? Wie, że jestem unieruchomiony przy dziadku. Tego wieczoru napisała do mnie tylko marny komunikat, że się nie może odezwać, bo jest zajęta. Dziadek okazał się na szczęście mało absorbujący. Sam zaproponowałem, że rano pójdę po świeże bułeczki i co tam trzeba na śniadanie. Skwapliwie podchwycił ten pomysł i mniej więcej pół godziny instruował, dokąd po pieczywo i o której najlepiej, bo po drodze będę mógł zajrzeć do apteki, tej na rynku. Nawet nie musiałem wysłuchiwać wykładu, dlaczego ona nazywa się Radziecka. Widocznie uznał, że każde dziecko powinno to wiedzieć, a nawet takie, które chwilowo wyemigrowało z naszego miasta.
W czasie porannych zakupów i później, gdy dziadek postanowił z moją pomocą wykonać dobry uczynek w postaci wyprowadzenia labradora sąsiada, cały czas odnosiłem wrażenie, że Małgorzata rozstawia po mieście Pokemony, a ja ich szukam. Zwiedzałem planty, na których spędziłem dzieciństwo i wydawało mi się, że znam je jak własną kieszeń. Ale to ona przewidywała każdy niemal mój ruch i ciągle domagała się nowych zdjęć. Z labradorem na smyczy w jednej ręce i androidem w drugiej poruszałem się mimo wszystko na tyle zwyczajnie, że nie wzbudzałem niczyjego zainteresowania. Po prostu facet z psem na spacerze i z komórką przed oczyma. Jak większość moich rówieśników. Ruchu i tak mało, piesi zajęci każdy sobą. Nie groziło to jakąś nadzwyczajną kolizją. Przestało już mnie to irytować, że Małgorzata nie odpowiada na moje pytania dotyczące jej podróży. Widać, skoro nie dane mi było być tam z nią, jestem tutaj i tyle. Chociaż nie, tam mnie nie ma, nie z mojej winy. A ona, choć tam jest, towarzyszy mi tutaj. I to z własnej, nieprzymuszonej woli. Nawet musi się postarać, żeby rozgryźć topografię Rawicza, dowiedzieć się czegoś o autorze Niedźwiedziego Pomnika. Tam, dokąd zmierzała, na pewno jest ciekawiej. I coś najważniejszego. Ona nie jedzie przez pół Europy do Szkocji sama. O ile mi wiadomo, poza mną miało jej towarzyszyć dwóch kolesi z Polski. Na pewno pajace jakieś, pomyślałem, ale nie był to jeszcze powód, żeby wbijać się w dumę, że wybrała mnie wirtualnie, a nie ich osobiście. Dziadek chyba umie czytać w myślach. Ale gdy zadał mi pytanie, czy miałem jechać do Aberdeen z dziewczyną, coś mnie tknęło. Nie mógł przecież wiedzieć, z kim piszę na czacie. Miałem nadzieję tam poznać dziewczynę. O imieniu Małgorzata. Wyrwało mi się niechcący i z lekką nutką pretensji w głosie. Zrozumiał w mig. Zmienił temat i wysłał mnie do Domu Kultury. Pod pozorem osobistego odbioru jakiegoś biletu dla babci na spektakl teatralny. Wyszedłem natychmiast, niegrzecznie nie słuchając jego opowieści o dawnym towarzystwie strzeleckim i o tym, że to towarzystwo nadal działa mniej więcej w tym samym miejscu. Coś ciągnęło mnie na plant. Wiedziałem, że Małgorzata wie. Jakimś cudem wie, kędy pójdę i co muszę sobie w głowie poukładać. Nie śpieszyłem się.
Nie zaglądając do komórki, usiłowałem przypomnieć sobie jej twarz. Studiowałem ją na 1000 zdjęć. Ciągle huczało mi w głowie słowo fisigórka. Wiedziałem oczywiście o tej legendzie, że ten pagórek z niezłym widokiem, jakimś moździerzem, bodaj pamiątką po którymś Karolu Szwedzkim, to nie taki zwyczajny pagórek na plantach. Im byłem bliżej Fisigórki, tym gęba śmiała mi się szerzej. Zacząłem myśleć o Małgorzacie, jak nie o Małgorzacie, ale o dziewczynie o imieniu Fisia. Kiedy byłem już 10 kroków od celu, zauważyłem dziewczynę. Stała naprzeciw. Wyglądała jak Małgorzata. Twarz miała jak Małgorzata, oczy jak Małgorzata, nogi, usta, nos, czoło, rude włosy. Mogę podejść do niej. Mogę podejść i po prostu spytać, jak gdyby nigdy nic. Cześć, czy to pani Górka, pani Małgorzato? To znaczy pani Fisiu?